Ustalenie priorytetów wdrożeń na podstawie analizy kosztów, korzyści i wpływu na operacje firmy może znacząco zredukować ilość problemów i zgrzytów pomiędzy wszystkimi interesariuszami projektu, od integratora przez odbiorcę po wszystkie firmy trzecie. Cześć! Witajcie na kanale Automatyzacja w Produkcji. Ja nazywam się Arkadiusz Pietrowiak, jestem C E O firmy nixal. Na swoim kanale omawiam zagadnienia związane właśnie z automatyzacją i robotyzacją produkcji w możliwie prosty i zrozumiały sposób. Zapraszam do subskrybowania kanału i oglądania lub słuchania dzisiejszego odcinka. Ostatnio mieliśmy odcinek specjalny, w którym opowiedziałem Wam trochę o tym, czym jest Centrum Szkoleniowe Kuki w Tychach. Co można tam zobaczyć i kogo można tam znaleźć. Powiedziałem to już kilkukrotnie i powtórzę ponownie. Najlepszym elementem centrum byli ludzie.
Ale ekipę żeście zmontowali.
Niesamowici, gościnni, pomocni specjaliści w swoim fachu. Szkoleniowcy, wsparcie techniczne, product management, marketing i sprzedaż. Przyjechaliśmy do Centrum Szkoleniowego Kuki w czwórkę, a z pełnym zaangażowaniem towarzyszyło nam przez cały dzień kilkanaście osób. Żałuję, że nie wszystko zmieściło się na filmie, szczególnie, że Mateusz Chomski świetnie sprawdził w roli gospodarza i przewodnika, dokładnie wszystko opisując. Ale to było tydzień temu. A dziś odcinek, do którego zainspirował mnie zbieg okoliczności. W krótkim okresie czasu, zaledwie trzech dni, niezależnie, trzy osoby, z czego dwie na co dzień pracują poza granicami Polski, zadały mi bardzo podobne pytanie. A brzmi ono mniej więcej tak. Jakie obiekcje, czy też obawy przed robotyzacją mają polskie firmy? Lub innymi słowy, co powoduje, że do tej końcowej inwestycji w robotyzację ostatecznie nie dochodzi? Okazało się, że moja perspektywa była nieco inna niż moich rozmówców, dlatego stwierdziłem, że warto się nią z Wami dziś podzielić. Bo może ktoś z Was widzi to jeszcze inaczej. Jestem tego ogromnie ciekaw. Co ważne, część z tego, o czym dziś będę mówił, znalazło się przynajmniej w kilku wcześniejszych odcinkach. Był bowiem odcinek o mitach dotyczących robotyzacji, o przygotowaniu inwestycji i R O I, a nawet o tym, co powinna zawierać oferta. Wszędzie tam znajdziecie po kawałku tego, coś dziś będę spróbował się zebrać w całość. Zatem, jakie są podstawowe obiekcje i obawy, które powodują, że firmy nie decydują się na robotyzację swoich procesów? Ja wymieniłbym jedenaście takich głównych grup, na które te obawy i obiekcje można skategoryzować.
Co my tu mamy?
A są to kwestie związane z kosztami inwestycji, brakiem odpowiednich kompetencji wśród zespołu, Po trzecie, obawy związane z bezpieczeństwem pracy, opór załogi, złożoność zagadnień związanych z szeroko rozumianą integracją. Po szóste, niepewność co do zwrotu z inwestycji. Po siódme, utrzymanie i serwis. Po ósme, zmienność technologiczna. Po dziewiąte, zmienność produkcyjna, czyli nadmierna elastyczność, a nawet po dziesiąte, specyfika branży, czy po jedenaste, kwestie etyczne i społeczne. Każda z tych obaw i obiekcji skądś się bierze i każdą taką bukę możemy w jakiś sposób oswoić, odpowiadając sobie na właściwe pytania i wdrażając odpowiednie działania. Co to za pytania i działania, odpowiemy sobie dokładniej, przechodząc po kolei przez wszystkie zagadnienia. Lećmy zatem. Po pierwsze, koszt inwestycji, czyli wysokie początkowe koszty zakupu i wdrożenia technologii robotycznych mogą być i nierzadko są główną przeszkodą dla wielu firm, szczególnie dla małych i średnich przedsiębiorstw. Rozwianie wątpliwości potencjalnego odbiorcy nowej technologii dotyczących kosztów inwestycji w robotykę wymaga skupienia się na przedstawieniu wartości dodanej, jaką przynoszą takie technologie, oraz na zrozumieniu długoterminowych korzyści finansowych i operacyjnych. Oto kilka kwestii, których dokładniejsze przeanalizowanie dla danej inwestycji pomoże lepiej zrozumieć sytuację. Analiza zwrotu z inwestycji, czyli R O I. Przeprowadzenie szczegółowej analizy zwrotu z inwestycji pokazującej, jak wdrożenie robotyki może zwiększyć efektywność, obniżyć koszty operacyjne i zwiększyć produktywność w dłuższym okresie. Warto przeanalizować konkretne liczby i przypadki użycia, które ilustrują oszczędności kosztów i wzrost przychodów. Analizę tę warto robić, znając dokładnie funkcjonalności i koszty użytkowania nowego systemu. Kolejna kwestia to modelowanie kosztów całkowitych posiadania, tak zwanego T C O. Należy zrozumieć, że początkowe koszty inwestycyjne to tylko część obrazu i że ważne jest zrozumienie całkowitych kosztów posiadania, w tym oszczędności na kosztach pracy, utrzymaniu, zużyciu materiałów i energii. Nie można przy tym oczywiście zapomnieć o kosztach użytkowania. Kolejna kwestia to finansowanie i dotacje. Analizując opcje finansowania inwestycji, warto rozeznać się w dostępnych opcjach finansowania, leasingu lub innych formach wsparcia finansowego, które mogą złagodzić obciążenie początkowych inwestycji. Warto tu również wskazać na możliwości skorzystania z dotacji rządowych lub unijnych, które są dostępne dla firm inwestujących w nowe technologie.
Drogo, drogo. Musi być drogo.
Dobra, masz pan.
Dobra robota to i droga.
Po drugie, brak odpowiednich umiejętności wśród pracowników, czyli wymóg posiadania pracowników z odpowiednimi umiejętnościami do obsługi i konserwacji nowoczesnych systemów robotycznych może być trudny do spełnienia, zwłaszcza w regionach z ograniczonym dostępem do specjalistów w dziedzinie robotyki. Na nic zdaje się tu czasem fakt, że roboty są coraz to łatwiejsze w użytkowaniu.
Rozwianie obaw związanych z brakiem odpowiednich umiejętności wśród pracowników właśnie, niezbędnych do obsługi i konserwacji nowoczesnych systemów robotycznych, wymaga podejścia skoncentrowanego na analizie możliwości uzyskania wsparcia z zewnątrz oraz edukacji i szkoleniu. Czyli szkolenia i certyfikacje. Integrator zapewne jest w stanie zapewnić jeden lub kilka kompleksowych programów szkoleniowych dla pracowników klienta, które pokrywają obsługę, programowanie, konserwację i bezpieczeństwo pracy z robotami. Można również zaproponować dostęp do certyfikacji branżowych, które podnoszą kwalifikacje pracowników i ich zaufanie do nowych technologii. Kolejna kwestia to wsparcie techniczne i serwis. Kupować stację zrobotyzowaną bez tych kwestii to czyste szaleństwo. Oferowanie stałego wsparcia technicznego i serwisu po wdrożeniu systemów zrobotyzowanych to obowiązek każdego szanującego się integratora. Wsparcie to może obejmować pomoc zdalną, serwis na miejscu oraz regularne przeglądy techniczne, co minimalizuje potrzebę głębokiej wiedzy technicznej ze strony pracowników klienta końcowego. I ostatnia kwestia w tym obszarze, którą zdecydowałem się wymienić, to dostosowane rozwiązania. Dostarczanie systemów robotycznych z interfejsami użytkownika zaprojektowanymi z myślą o łatwości obsługi, nawet dla osób bez zaawansowanej wiedzy technicznej, może znacząco zwiększyć zakres osób mogących użytkować tego typu systemy. Można tu również zaproponować personalizację oprogramowania w taki sposób, aby odpowiadało ono specyficznym potrzebom i umiejętnościom pracowników.
Posłuchajcie, chłopaki.
Chłopaki to są w agencjach towarzyskich, a my jesteśmy młode wilki.
I kolejna, ostatnia w tym obszarze kwestia to udział we wdrożeniu. To bardzo nietypowe rozwiązanie, ale przynosi oszałamiające rezultaty. Nam w Nixal dwukrotnie zdarzało się wdrażać systemy zrobotyzowane w miejscach, w których żadnego robota wcześniej nie było. W każdym takim przypadku proponowaliśmy udział służb utrzymania ruchu w montażu i uruchomieniach na obiekcie. To idealny przykład szkolenia przez działanie, które ostatecznie w znaczący sposób wpływa na świadomość rozwiązania i zmniejsza ilość telefonów z prośbą o wsparcie ze strony klienta. Trzecia kwestia: obawy związane z bezpieczeństwem pracy. Wprowadzenie robotów może bowiem wiązać się z obawami dotyczącymi bezpieczeństwa pracy zarówno w kontekście fizycznym, to jest na przykład ryzyko wypadków, jak i cyberbezpieczeństwa, na przykład ryzyko ataków hakerskich na systemy zrobotyzowane. Aby zredukować obiekcje dotyczące bezpieczeństwa pracy związane z robotyzacją, należy skoncentrować się na kilku kluczowych aspektach analizy i komunikacji. Oto główne obszary, które warto poruszyć. Zgodność z normami bezpieczeństwa, czyli przeanalizowanie, jak systemy robotyczne spełniają lokalne i międzynarodowe normy bezpieczeństwa pracy, w tym standardy I S O dotyczące robotyki.
Analiza ta częściowo wyjaśnia również, jak roboty są zaprojektowane, aby minimalizować ryzyko wypadków poprzez zastosowanie zabezpieczeń, ograniczników prędkości, czujników bezpieczeństwa i innych mechanizmów ochronnych.
Jest zasada. U siebie rób jak u siebie.
Analiza ryzyka i ocena bezpieczeństwa, czyli konieczne przeprowadzenie kompleksowej oceny ryzyka przed wdrożeniem robotów, aby zidentyfikować potencjalne zagrożenia dla pracowników, ich bezpieczeństwa oraz zaproponować środki zaradcze. Obejmuje to analizę wszystkich operacji, w których roboty będą współpracować z ludźmi oraz zaprojektowanie stanowiska w taki sposób, aby czynności związane z jego obsługą do minimum ograniczały ryzyko wystąpienia wypadku. Kolejna kwestia to ergonomia i poprawa warunków pracy. Co do zasady roboty mają za zadanie i mogą poprawiać warunki pracy przez przejmowanie ciężkich, niebezpiecznych lub monotonnych zadań, co zmniejsza ryzyko urazów i chorób zawodowych wśród pracowników. Należy dobrze zrozumieć, jak ergonomia miejsca pracy jest brana pod uwagę przy projektowaniu systemów zrobotyzowanych, aby zapewnić komfort i bezpieczeństwo jej użytkowników. Na etapie projektowania i przy ścisłej współpracy z integratorem można bowiem stanowisko uczynić nie tylko bezpiecznym, ale też dużo wygodniejszym w codziennym użytkowaniu. I kolejna kwestia w tym obszarze to przypadki użycia i studia przypadków, tak zwane case study. Warto przeanalizować kilka przykładów i studiów przypadków firm, które skutecznie wdrożyły robotykę, poprawiając przy tym bezpieczeństwo pracy. Demonstracja, jak odpowiednie zastosowanie robotów przyczyniło się do zmniejszania liczby wypadków pracy i zwiększania ogólnego bezpieczeństwa, zapewne przekona tych do końca niezdecydowanych. Szczególnie jeśli będzie okazja zobaczyć stanowisko identyczne lub bardzo zbliżone do tego, jakie sami chcemy wdrożyć. I ostatnia kwestia w tym obszarze to cyberbezpieczeństwo. Nie należy oczywiście zapominać o aspekcie cyberbezpieczeństwa, informując o zabezpieczeniach systemów robotycznych przed atakami zewnętrznymi i potencjalnymi zagrożeniami dla danych oraz operacji firmy. Stacje zrobotyzowane bardzo rzadko wystawiane są online. Nawet jeśli już są, to znalezienie specjalisty, który potrafi to zhakować, jest o kilka rzędów wielkości trudniejsze niż takiego, który będzie potrafił włamać się do czyjegoś komputera. Niemniej warto przeanalizować, jak zbudowana jest struktura sieciowa tego typu rozwiązań, by uświadomić sobie, że dostanie się tam z zewnątrz jest najczęściej po prostu niemożliwe. Po czwarte, opór ze strony pracowników. Pracownicy mogą obawiać się, że robotyzacja doprowadzi do redukcji etatów lub zmniejszenia znaczenia ludzkiej pracy, co może prowadzić do oporu wobec zmian i trudności w zarządzaniu taką zmianą.
Tu muszę od razu powiedzieć coś, co mówiłem już kilkukrotnie. Najczęściej w robotyzację inwestują firmy rozwijające się, a takie w obecnej sytuacji rynkowej małego bezrobocia nie zwalniają zdolnych i wartościowych pracowników, tylko najczęściej przekierowują ich na inne zadania i nowe linie biznesowe. Nie zmienia to jednak faktu, że czasem bywa trudno i zmniejszenie oporu ze strony pracowników wobec robotyzacji wymaga kompleksowego podejścia, które obejmuje komunikację, edukację i zaangażowanie. Czyli po pierwsze, otwarta i transparentna komunikacja, prowadzenie otwartych dialogów z pracownikami na temat planów wprowadzenia robotyzacji, włącznie z uzasadnieniem decyzji, korzyściami oraz spodziewanymi zmianami w miejscu pracy. Regularne aktualizacje na temat postępów wdrażania i możliwości dla pracowników do wyrażania opinii i zadawania pytań. To daje naprawdę fantastyczne rezultaty. To, co mówiłem już wcześniej, czyli zaangażowanie pracowników w proces wdrażania. Włączanie pracowników już do procesu decyzyjnego dotyczącego wyboru i wdrażania rozwiązań robotycznych, co może zwiększyć ich poczucie posiadania i akceptacji zmian. Tworzenie zespołów projektowych lub komitetów pracowniczych, które będą uczestniczyć w planowaniu i wdrażaniu robotyzacji, daje szansę na wysłuchanie kilku różnych stron i najczęściej pozytywnie wpływa na końcowy efekt. Kolejna kwestia to podkreślenie korzyści, czyli coś, co trzeba robić na równi z nieustannym edukowaniem pracowników. Szczególnie tych, których miejsce codziennej pracy ulegnie transformacji. Ludziom tym należy wyjaśnić, jak robotyka może poprawić warunki pracy przez eliminację właśnie monotonnych, niebezpiecznych lub bardzo obciążających fizycznie zadań. Bardzo dokładnie należy przeanalizować i na etapie projektowym zmaksymalizować funkcjonalności, które przełożą się na większą możliwość skupienia się na bardziej satysfakcjonujących i wartościowych zadaniach oraz większą elastyczność pracy. Po piąte, złożoność integracji. Integracja nowych systemów robotycznych z istniejącą infrastrukturą technologiczną i procesami produkcyjnymi może być skomplikowana i czasochłonna do tego stopnia, że sama próba ogarnięcia rozmiaru zadania może przyprawiać o zawrót głowy. Poszukując odpowiedzi na pytanie, jak można zredukować obiekcje i obawy na tym polu, nie sposób wystrzec się banałów,
Mają rozmach.
ale bardzo ważnych. Należy bowiem po pierwsze przeprowadzić dokładną analizę potrzeb i wymagań. Zrozumienie specyficznych potrzeb biznesowych oraz wymagań technicznych firmy, aby zapewnić, że wybrane rozwiązanie robotyczne będzie odpowiednio dopasowane do istniejących procesów i infrastruktury. I o ile zawsze jest ważne, aby dobrze rozumiał to integrator, o tyle często przeszkodą w realizacji inwestycji w robotyzację jest brak świadomości potrzeb i wymagań po stronie zespołu projektowego. To z kolei przekłada się na zauważalny spadek motywacji do dociągnięcia projektu do końca, gdy tylko pojawiają się pierwsze schody. One pojawiają się zawsze, a więc Oprócz przeprowadzenia audytu obecnych systemów i procesów produkcyjnych, aby zidentyfikować potencjalne wyzwania i ograniczenia w integracji, warto jego wyniki bardzo dobrze i kilkukrotnie przedstawić zespołowi bezpośrednio zaangażowanemu, na przykład w poszukiwanie wykonawcy. Druga kwestia to wybór modułowych i skalowalnych rozwiązań. Preferowanie systemów robotycznych, które oferują modularność i skalowalność, co umożliwia stopniowe wdrażanie i dostosowanie do zmieniających się potrzeb bez konieczności kompleksowej przebudowy istniejącej infrastruktury. Rozważenie rozwiązań opartych na standardach otwartych, które ułatwiają integrację z różnorodnymi systemami i urządzeniami, pozwoli na szerokie otwarcie sobie furtki na przyszłościowe modyfikacje. Trzecia kwestia to planowanie etapowe, czyli opracowanie szczegółowego planu wdrożenia, który dzieli proces integracji na mniejsze, zarządzalne etapy. Pozwala to na stopniowe implementowanie i testowanie systemów robotycznych, minimalizując zakłócenia w bieżących operacjach. Ustalenie priorytetów wdrożeń na podstawie analizy kosztów, korzyści i wpływu na operacje firmy może znacząco zredukować ilość problemów i zgrzytów pomiędzy wszystkimi interesariuszami projektu. Od integratora przez odbiorcę po wszystkie firmy trzecie. A wierzcie mi, że jak przeanalizujecie dobrze nawet proste wdrożenie, to okaże się, że wpływa ono na tyle etapów codziennego funkcjonowania waszej organizacji, że szerokie konsultacje, na przykład z dostawcami, mogą okazać się niezbędne. I tu urwę. Dobrnęliśmy do piątej z jedenastu pozycji, jeśli chodzi o główne obiekcje, czy też przyczyny, które powodują, że ostatecznie w polskich firmach nie dochodzi do realizacji projektów związanych z robotyzacją lub zadyszkę i opóźnienie łapią te już rozpoczęte. Każdy z wymienionych przeze mnie problemów można opiekować jeszcze na kilka innych sposobów ponad te, które wymieniłem. Starałem się jednak wymienić te, moim zdaniem, najważniejsze. Jeśli więc któraś z wymienionych przeze mnie obiekcji ukręciła głowę inwestycji w Twojej firmie, to może w tym odcinku znalazłeś coś, co pozwoli wrócić do tego tematu. Mam taką nadzieję. A tymczasem to tyle na dziś. Jeśli się Wam podobało, to wiecie co zrobić. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał na YouTubie, Spotify czy Apple Podcast, gdzie Wam wygodnie i gdzie aktualnie tego słuchacie. A tymczasem życzę Wam spokojnego dnia i do usłyszenia za tydzień. Cześć!